Propagandowego filmiku, albo tam powiedzmy rozrywkowego, <laughs> nie wiem jak to nazwać, że Biblia to bullshit, co robi? No powinien zacząć sprawdzać, czy faktycznie nie ma żadnych dowodów archeologicznych. Facet twierdzi, nie, nie ma dowodów. Uczciwy człowiek sprawdza, szuka, czy są te dowody i bardzo szybko okaże się, że no, gość po prostu kłamał żywe oczy. Dowodów jest mnóstwo. Eee, ale większość ludzi nie zajmuje się tym, tylko powie, że okej, ja mu wierzę i nie chcę wiedzieć nic więcej, nie, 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 nie ma, nie słyszę, nie ma mnie, la, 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 nie mówcie mi więcej nic. Bo ja już wiem swoje, facet mi powiedział, że Biblia to głupota, więc potwierdziłem tylko swój światopogląd, że Boga nie ma, Biblia to bzdura, a chrześcijanie są nawiedzeni idioci. O. I więcej nie chcę wiedzieć, nie, nie, nie mów mi, nie mów mi, nie, nie przysyłajcie mi filmików od wieku, nie chcę nic wiedzieć, Martin też jest głupi, nawiedzony świr. E, no. Więc tak działa świat yy, i coraz mniej mi się to podoba i się robię coraz bardziej radykalny chyba. I to myślę, że będzie widać w moich piosenkach następnych, że się zrobię coraz bardziej radykalny, yy, bo radykalnym nie czynią tak radykalne filmiki tych wojujących ateistów. No to już po prostu jest, to mi się w głowie nie mieści, no. Bo manipul- do manipulacji ja już się przyzwyczaiłem, do naciągania faktów, ale mówić wprost kłamstwo tak bezczelnie. A, wiem, że się powtarzam, ale mnie to strasznie już... To jest po prostu ludzko, zwyczajnie, obrzydliwie nieuczciwe. No, postępowanie w taki sposób. No dobra, kończmy odwyk na dziś. Z newsów, nie wiem, czy są jakieś newsy, konferencji... Co tak ci głośno? Zdaje się, że chyba ciąg dalszy konferencji kreacjonistycznej ma miejsce właśnie chyba dziś w Poznaniu, czy w Gdańsku, czy coś. Ale niestety nie mam nawet materiału, więc nie powiem szczegółów. Ehm, coś by tu jeszcze powiedzieć. No nic więcej, że odwyk, pamiętajcie, jest programem całkowicie za darmo i za friko. Więcej jest na licencji Creative Commons, co znaczy, że możesz go wysyłać innym, możesz go przerabiać, możesz go montować, możesz go kopiować, możesz mi dokleić wąsy na przykład na filmie i puścić to dalej w świat, bo tak działa licencja Creative Commons. Wypuszczam to wszystko, co robię za darmo. Prawa autorskie, tylko autorskie tak są zastrzeżone, a prawa majątkowe nie są. Yy, mówiąc tak po ludzku, rób ta co chce ta z tym nagraniem, bylebyście powiedzieli, że to ja tam jestem autorem. Yy, no i ja wiem, ja myślę, że każdy uczciwy człowiek powinien mówić innym uczciwym ludziom, takim, którzy szukają prawdy, że na przykład są, oczywiście, że są potwierdzenia archeologiczne, że historia biblijna jest prawdziwa. A jak nie, to daj mu, rzuć komuś nazwisko. Doktor Patton, geolog i archeolo- archeolog amator przy okazji też, który brał udział sam osobiście w wyprawach geologicznych, wie o czym mówi, jest naocznym świadkiem. Można go odesłać. Wierzysz mu? Proszę bardzo. Nie wierzysz, to sprawdź sam dowody. Jedź na miejsce.
No, ale mam nadzieję, że po tym odcinku nikt już nie będzie mówił, że nie ma żadnych yy, archeologicznych dowodów. A jak dalej będziesz mówił, to zapraszam na następne odcinki Odwyku. Co jakiś czas będę przedstawiał inne archeologiczne historie. Na przykład yy, to, co wykopano na miejscu, gdzie było Jerycho starożytne. Wiecie, to ta historia, co z trąbami dookoła Jerycha biegali, yy, deli w trąby, bubu, nie? I mury się zwaliły. Są ślady. Są ślady tego archeologiczne. Tak są. No. Można iść, jechać, sprawdzić. Dobra. Eee, co tam jeszcze by powiedzieć? Tak, tak, Odwyk jest oczywiście za darmo, rozpowszechniajcie, a jakbyś chciał zostać sponsorem Odwyku, to też zapraszam, eee, bo ludzie szukający prawdy naprawdę łączmy się. Eee, jeżeli masz też inne zdanie na ten temat, albo nie wiem, znasz na przykład dowód, że doktor Patton jest wariatem, a ten archeolog, o którym on mówił, yy, nie wiem, no... Nie można powiedzieć, że nigdy nie istniał, jak tyle publikował. No, no nie wiem, jeżeli co, cokolwiek chcesz powiedzieć, masz inne zdanie, to oczywiście pisz w komentarzach na stronie w w w kropka odwyk kropka com. Jeżeli coś osobiście do mnie, to na adres martin małpa odwyk kropka com. Yy, co jeszcze? A, no tak, sponsorów szukam. No, <laughs> szukam sponsorów. Odwyk prowadzi się dosyć trudno. Yy, z czego? Co może być widać po tym, że nikt inny chyba takiego programu nie robi. Dwóch yy, chyba jezuitów, czy kto, kogoś robi takie podobne odcinki do Odwyku, ale ja byłem pierwszy. Poza tym oni mają, no ich sponsoruje Kościół dosyć duży, a mnie nikt. Żadna organizacja, więc zrobię to sam, więc co łaska na stronie w w w kropka odwyk kropka com. Poza tym następne odcinki oczywiście będą dalej o Biblii, yy, o tym, co Biblia mówi o tym, albo o tamtym, albo będą o, o ewolucji czasami coś tam. O archeologii biblijnej, tak. I jeszcze będą odcinki specjalne, yy, o których powiem, no jak będą. To na razie.